Spieszyć. Słuchajcie, uwaga tutaj u Was trochę na układ krążenia, z emocjami spokojnie. Nie ma co się nieraz tutaj denerwować. Uwaga tutaj też na żyły, na jakieś zatory. Uważajcie, jak za dużo jeździcie, niektórzy są w samochodzie, to też tu się prostować, robić odpoczynki, tak, dbać o żyły. Co jeszcze bym tu widziała? Aż tutaj jest to, tu emocjonalnie dobrze. Wiecie co, no niektórzy tu jeszcze... Ale ja wiem, czy to Wam się... Nie. No słuchajcie, niektórzy mogą też, nie wiem, nerki uważajcie, nie wiem, czy niektórzy jak się gdzieś zepsuje samochód, położą się, no i październik już jest zimny, położą się pod ten samochód, zaczną reperować cokolwiek, czy coś ten, bo potem możecie, słuchajcie, wylądować na parę dni w domu i być po prostu też jak gdyby zatrzymani, bo tutaj Wam namarzą korzonki, nerki, nie wiem, coś jeszcze i będziecie musieli po prostu, trzeba będzie się Wami poopiekować, bo trochę tutaj jak gdyby wysiądziecie, to też uwaga z takimi dziwnymi pomysłami, nie, panowie, bo wy to jesteście twardzi tacy i tam wam się nic nie ima niby, no i bardzo dobrze, bardzo dobrze, no ale, dobra, no, dmuchamy tutaj na zimne. No dobrze, to by było chyba na tyle z przekazów dla panów ryb. No tu jeszcze można, tu może, tu mówię, co dla niektórych może będzie trzeba jeszcze tutaj też się zaopiekować, słuchajcie, matką albo teściową, jakąś kobietą z rodziny starszą, tak, bo może też tu będzie trzeba ją gdzieś podwieźć, zawieźć, może na te imprezy rodzinne, może jakąś pomocą służyć, może do lekarza, może coś jeszcze jej tam zaoferować, zaopiekować się, więc tu też jest jeszcze taka kwestia, tak? No ale też decyzje, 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 dobrze weryfikujcie tu, panowie, dobrze weryfikujcie, tak? A przy tym alkoholu to załatwiajcie te sprawy, wiecie, tak, nie? Dwa wypijcie, jeden nie. No, żeby nie było, nie? Żebyście mieli tutaj, żebyście byli czujni jak jaszczurka. Dobra. Dziękuję bardzo. Życzę cudownego miesiąca. Trzymajcie się. Panowie, rybki i panie, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Pa!